Pozdrawiam serdecznie Miejski Styl. Imię zostawię dla siebie, bo nie jest oficjalnie napisane. Więc dla Ciebie Miejski Styl. Przesłanie na miesiąc luty. I będzie to sześć kart. Ogólnie. Uczucia, miłość i na każdy tydzień po jednej karcie. Przesłanie ogólne na uczucia, miłość. I teraz od trzeciego do dziewiątego lutego, od dziesiątego do szesnastego lutego, od siedemnastego do dwudziestego trzeciego lutego i od dwudziestego czwartego do dwudziestego dziewiątego lutego. I tak, dla Ciebie ogólna aura miesiąca lutego dwa tysiące dwudziestego jest karta magicznego strumienia. Karta mówi o tym, że powinieneś w tym miesiącu coś naprostować, wyprostować, wyjaśnić, aby mogła być płynność energetyczna, aby nie powstawały jakieś zatory w przestrzeni, w energetyce, byś mógł iść dalej i uczuciowo być spełniony, bo mm, jeżeli byś tego nie zrobił, to jest oczywiście podpowiedź od kart miejski stylu, będzie jakieś uczuciowe ym, blokady mogą zaistnieć. Coś może być negatywnego, niepozytywnego, co może się odbić na, na, na tobie. To też karta wskazuje często u mnie, że jest potrzeba oczyszczenia, więc jeżeli potrafisz, oczyść siebie energetycznie, jeżeli nie, wystarczy być, po, m, m, może być to oczyszczenie w sposób właśnie wyjaśnieniu kilku kwestii z inną osobą, czy wyjaśnienie samemu sobie, oczyszczenie się z pewnych y, złych y, energii, czy nawet jeżeli jesteś y, katolikiem, pójście do kościoła i spowiedź, wyspowiadanie się. Zależy, co komu w duszy gra. Karta ogólnie mówi, że to czas wyjaśnień, czas ym, energetycznego pójścia do przodu, żeby mogło coś iść dalej. Potrzeba puszczenia tego, wyjaśnienia, uzdrowienia. A sfera mm, uczuć, miłości w lutym. Pamiętaj, aby być sobą, bo to jest tylko prawdziwe. I teraz w zależności, czy masz partnerka, partnerę, czy nie, yy, nie bój się prosić innych o wsparcie, o pomoc. Jeżeli jesteś w związku, to yy, drugiej połówki, jeżeli nie, to bliskich znajomych o pomoc, o w znalezieniu.
bo dzięki temu tylko zyskać możesz. To taka ogólna podpowiedź od kart w uczuciach na miłość, aby nie bać się prosić o pomoc, czy bliską ci osobę, drugą połówkę, czy przyjaciół właśnie o jakieś wsparcie w sferze uczuć, w sferze miłości, bo tylko na tym wyjdziesz do przodu pozytywnie. A w pierwszym tygodniu lutego, od trzeciego do dziewiątego dwa tysiące dwudziestego, może coś się dziać takiego, że będziesz czuł wiatr w oczy, że ci wieje, że nie jest pozytywnie, nie idziesz z wiatrem, może coś jakieś być nie ym, po drodze chwiejnie. Karta ogólnie podpowiada, że potrzeba więcej elastyczności, balansowania takiego spójnego, by móc iść na prostą, by iść do przodu, nie cofaj się, nie zatrzymuj, płyń do przodu. Jednak z pewną, mm, z pewnym takim balansem, z pewnymi umiejętnościami przemykania pomiędzy tymi problemami, tak bym powiedziała. Pozytywnie będzie, jest to tymczasowe, chwilowe, jeżeli będziesz pewny siebie i powoli dążył do celu, wszystko jest pozytywnie w tym tygodniu. A od dziesiątego do szesnastego lutego dwa tysiące dwudziestego słuchaj swojej intuicji. Ty nie widzisz jeszcze rozwiązań, być może nie wiesz, jakie będzie zakończenie w tematu w tym drugim tygodniu lutego, jednak zaufaj sobie, zaufaj. Tu na karcie jest taki mały ptaszek, nie wiem, czy widać, na balustradzie siedzi. Będziesz miał z otoczenia podpowiedzi, będzie ci ćwierkać do ucha. Ty nie widzisz rozwiązań, być może. Ty nie wiesz, jakie będzie zakończenie, jednak jak zaufasz swojej intuicji, zaufasz przeznaczeniu, jakie ci daje los i wejdziesz w to w pełnym zaufaniu, w nieznane właśnie, w sytuacje, które mm, nie znasz być może, są dla ciebie nowe, albo sytuacje się stwarzają takie po drodze, których nie znasz odpowiedzi i nigdy jeszcze w nich nie byłeś. Zaufaj sobie, zaufaj otoczeniu, poddaj się temu i słuchaj swojej intuicji, a wszystko powinno być pozytywnie. W trzecim tygodniu od siedemnastego do dwudziestego trzeciego lutego karta podpowiada, abyś nie oszukiwał, zdjął te maski mm, nieszczerości być może, albo mówienia tak, ja dam radę, kto nie jak ja, a w środku czujesz inaczej, zdejmij tą maskę, być może i odwrotnie. Ym, mówisz, że nie dasz rady, a w środku czujesz właśnie, zdejmij maskę, powiedz mm, sobie i otoczeniu, jakie masz w tym trzecim tygodniu plany, jakie masz ym, co jest dla Ciebie ważne w tym czasie, aby mogło się zadziać, aby mogło iść do przodu, aby mogło być, rozwiązać się pozytywnie. Jeżeli są jakieś trudności, mów o tym, jakbyś chciał, żeby się zakończyły, a zakończą się pozytywnie. Bądź w tym szczery i bądź sobą tylko. To jest na trzeci tydzień. A na czwartym tydzień pozytywnie będziesz czuł miejski stylu energetycznie do przodu, że się dzieje, pozytywnie będziesz w emocjach bardzo pozytywnie odbierał wszystko, całe otoczenie, co będzie się działo. Będziesz szczęśliwy, być może współdziałanie z inną osobą, z drugą przyniesie Ci też większą radość albo da Ci wsparcie na tyle, że pomkniesz do przodu i będzie się działo pozytywnie, czego Ci bardzo życzę. Pozytywnego, takich pozytywnych wiatrów i, i pozytywnie, jak żebyś był na fali. Pamiętaj, że karta przewodnia całego miesiąca lutego jest karta magicznego strumienia, mówiąca o tym, że czas w lutym na pewne wyjaśnienia, wyprostowanie pewnych tematów, aby energetycznie nie było wstrzymań, zatorów, by mogła energia pójść dalej pozytywnie. Bardziej uczuciowo będziesz w tym miesiącu lutym skupiał się na uczuciach. No i może być pozytywnie, jeśli będziesz dawał więcej miłości z siebie. Bardziej pozytywnie będzie, jeśli będziesz bardziej delikatny. Pamiętajmy, że jesteśmy częścią większej całości i jeżeli w swoim otoczeniu dajesz miłość, miłość do ciebie wróci, czego ci życzę bardzo do, mm, dużo dobrego. Miejski styl. Wszystkiego dobrego na miesiąc luty. Dziękuję, że wziąłeś udział e, w akcji na Facebooku. Życzę wszystkiego dobrego i do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam serdecznie, eZoja.